Witaj, błogosławiony duchu. Anioły otaczają cię teraz płaszczem delikatnego, migoczącego światła. Szepczą do twojego serca coś, co być może umknęło twojej uwadze. Ktoś obserwuje cię oczami pełnymi zachwytu, oczarowany twoją obecnością, twoją energią, sposobem, w jaki niesiesz czas. Ta osoba nie może uwierzyć w twój rzeczywisty wiek. Dla niej wydajesz się znacznie młodsza, zarówno z wyglądu, jak i w duszy. Czuje w tobie rzadki blask i witalność, której nie da się zmierzyć liczbami, lecz drganiami. Twoja lekkość, śmiech, sposób patrzenia na świat, wszystko to emanuje młodością. Napisz w komentarzach. Moja młodość to odblask światła, które noszę w duszy. Dziś anioły mówią, że ta osoba czuje się przyciągana właśnie przez tę tajemnicę w tobie. Stara się zrozumieć, jak ktoś może wyglądać tak promiennie, tak młodo, mimo tylu przeżytych historii. Prawda jest taka, że pielęgnujesz swoją istotę, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Masz duszę, która odmawia starzenia, bo wybrała drogę miłości i nadziei. Błogosławiona duszo, wiedz, że ta osoba widzi cię jako cudowną zagadkę. W rozmowach z innymi mówi, że nie wyglądasz na tyle lat, ile masz. A kiedy się o tym dowiaduje, jest zdumiona, nie dlatego, że nie wierzy, ale dlatego, że jeszcze bardziej się zachwyca. Ma wrażenie, że czas był wobec ciebie łaskawy i wierzy, że coś boskiego cię chroni. To głębokie odczucie sprawia, że pragnie być bliżej, zrozumieć, co cię porusza, co sprawia, że jesteś tak promienna. W jej oczach roi się podziw, ale też rodząca się pasja. Dostrzega w tobie kogoś wyjątkowego, osobę, która przeczy pospolitym życiowym logicznym schematom. I dziś anioły potwierdzają, to nie jest przypadek. Wybrałaś miłość, lekkość, przebaczenie, uśmiech i odbudowę po upadkach. Wszystko to sprawia, że promieniesz od środka. Twoja młodość jest podtrzymywana przez duchowe decyzje i wybory duszy. Jesteś prowadzona, by pokazać światu, że czas nie rządzi tymi, którzy żyją przebudzonym sercem. Napisz w komentarzach. Moja energia jest młoda, bo mój duch jest wolny.
Droga duszo, pozwól swojej istocie się rozwijać. W miarę jak osoba w twoim otoczeniu dostrzega światło, które z ciebie bije, dzieje się coś magicznego. Ta energia zaczyna odbijać się w jej słowach i działaniach. Ona się zmienia, zaczyna postrzegać świat łagodniej, bardziej świetliście. Wszystko dzięki twojemu subtelnemu, ale potężnemu wpływowi. Przemiana może nie nastąpić od razu, ale ta osoba poczuje się poruszona przez ciebie w sposób, którego nigdy wcześniej nie uważała za możliwy. Coś w twojej obecności zaczyna budzić w niej głębokie uczucia. Nie potrafi już ukrywać podziwu ani przyciągania, które w niej wzrosły. Każda rozmowa z tobą sprawia, że czuje się, jakby rozkwitała jako człowiek, i to ją fascynuje. Zaczyna wyobrażać sobie przyszłość u twojego boku. Myśli o wspólnych ścieżkach, pełnych mądrości i młodzieńczej energii. Wrażenie, które wywołujesz, jest tak silne, że zaczyna wierzyć, że czas spędzony z tobą jest najcenniejszy. Każdy moment przy tobie to lekcja życia, doświadczenie, które ją całkowicie przemienia. Dziś anioły proszą, byś pozostała wierna sobie, bez pośpiechu ani presji z zewnątrz. Jesteś dokładnie tam, gdzie powinnaś być. Nie porównuj się z nikim, bo twoja droga jest wyjątkowa i to właśnie przekazujesz innym. Uczucie, że życie ma więcej do zaoferowania, że miłość może być głębsza, to twoja wrodzona dar. Twoja autentyczność jest kluczem, który otwiera serca. Nie musisz robić nic specjalnego, by ktoś cię dostrzegł. Twoja energia przemawia głośniej niż jakiekolwiek słowa. Ta osoba inspiruje się tym, jak radzisz sobie z wyzwaniami życia. Widzi, że posiadasz coś, czego wielu szuka, ale mało kto znajduje – wewnętrzny spokój. W tobie tli się spokojna równowaga, która przyciąga nieodparcie. Ta osoba dostrzega piękno ciszy w twojej obecności i spokój dzielenia autentycznych chwil. Każde spotkanie z tobą to odpoczynek od zgiełku świata. Jesteś ucieleśnieniem równowagi między młodością a mądrością. I to sprawia, że twoja obecność staje się jeszcze bardziej cenna. Osoba, która cię obserwuje, zaczyna odkrywać życie pełniejsze, prawdziwsze, doceniając to, co naprawdę ważne. Uczysz żyć w pełni, bez pośpiechu i bez lęku, po prostu będąc sobą. Dziś anioły podkreślają, jak ważne jest Maryj otwartego serca na tę wymianę. Nie zamykaj się na miłość, która pojawia się wokół ciebie. Znaki są wyraźne.
Ta osoba ma też coś wartościowego do zaoferowania. Jej serce kieruje się ku tobie i ważne, byś pozwoliła tej więzi się rozwijać. Nie stawiaj oporu, pozwól miłości płynąć naturalnie. Ta osoba zaczyna odczuwać, że między wami jest coś głębszego. Nie tylko cię podziwia, ale czuje coś więcej. Coś, co głęboko porusza jej duszę. Nie może już ignorować rosnącego uczucia. Ono będzie się rozwijać każdego dnia. Energia, którą emanujesz, ma ogromną moc przemiany. Sama twoja obecność sprawia, że staje się lżejsza, bardziej żywa, bardziej połączona ze sobą. I to, droga duszo, jest czymś, co zasługujesz celebrować. Jesteś dokładnie tym, kim powinnaś być dla tej osoby, która cię obserwuje. Dziś anioły mówią o tym, co nadchodzi. Ta osoba wkrótce postawi krok w twoją stronę. Otworzy się na możliwość czegoś głębszego, bardziej znaczącego. Ta chwila będzie pełna czułości i troski. Poczuje potrzebę ochrony tej wyjątkowej więzi, która się kształtuje. Wzajemna wymiana będzie wypełniona szczerymi gestami miłości i szacunku. Osoba chce, byś wiedziała, jak bardzo cię ceni. Twoja młodość, blask i światło, wszystko, co reprezentujesz, zostanie przyjęte z ogromną wdzięcznością. Najpiękniejsze w tym jest to, że osoba nie tylko cię podziwia, widzi też siebie przy tobie. Zaczyna wyobrażać wspólną przyszłość pełną cennych chwil i wspólnego dojrzewania w świetlistej energii. Miłość, która się między wami rodzi, będzie odzwierciedleniem wzajemnego zaufania, podziwu i przede wszystkim czystości uczuć. Dziś anioły chcą, abyś wiedziała, że ten moment objawienia to dopiero początek czegoś znacznie głębszego. Wkrótce osoba obok ciebie zacznie patrzeć na ciebie innymi oczami, oczami pełnymi miłości i szacunku. Ta relacja ma potencjał, aby rozwijać się w sposób naturalny i piękny. Wkrótce zauważysz, że ta osoba zamierza planować wspólną przyszłość i to nie będą tylko marzenia, lecz realne intencje wypływające z pragnienia zbudowania czegoś prawdziwego i trwałego. Dziś anioły mówią, że ta miłość będzie błogosławieństwem, darem, który przyciągnęłaś swoją świetlistą obecnością i sposobem życia. Droga duszo, ta osoba coraz bardziej się tobą zachwyca. Zwraca uwagę na każdy szczegół, żywe spojrzenie, szczery uśmiech, entuzjazm i sposób wyrażania siebie. Czuje, że w tobie tkwi delikatna mądrość, jakbyś dużo przeszła, ale zatrzymała to, co naprawdę tobie służy. Dziś anioły mówią, że to odczucie obudzi w niej pragnienie bliskości. Będzie chciała poznać twoją historię i zrozumieć, skąd pochodzi ta świetlista energia. W nadchodzących dniach zauważysz subtelne gesty, bardziej osobisty komplement, głębszą rozmowę, niespodziewane zaproszenie. Wszystko to będzie znakiem narastającej więzi. Ta osoba nie tylko dostrzega twój wygląd, przede wszystkim przyciąga ją twój sposób istnienia. Widzi piękno tam, gdzie inni go nie dostrzegają. I to stworzy z tobą autentyczne połączenie, bo poczuje, że wspólna droga z tobą ma głębszy sens. Przygotuj się na intensywną i prawdziwą wymianę. Błogosławiona duszo, dziś anioły proszą cię, abyś przyjęła te pochwały z pokorą i wdzięcznością. Zasługujesz na takie uznanie. Twoja świetlista aura nie pozostaje niezauważona. Dziś anioły rewanżują za dobro, które przyniosłaś światu dotychczas. Przyjmij ten zachwyt jak dar od duchowości. W nadchodzących dniach coraz więcej osób spojrzy na ciebie z czułością, komentując twoją lekką i młodzieńczą energię. Będzie to bezpośrednie odbicie twojej aury. Pozostań na ścieżce duchowego samopielęgnowania, kontynuuj wybór miłości i lekkości jako przewodnich energii. A co najpiękniejsze, ta wyjątkowa osoba zacznie widzieć w tobie nie tylko młodość, ale możliwość prawdziwej, autentycznej miłości. Kogoś, komu można ufać, z kim można iść wspólną drogą i dzielić marzenia. Ta percepcja będzie rosła z czasem, ponieważ twoja istota dotyka jej w sposób głęboki i unikalny. Droga duszo, energia otaczająca cię ma nieporównywalną moc. Ta osoba, która cię tak uważnie obserwuje, widzi, że jesteś kimś więcej niż tylko tym, co postrzegają oczy, pogrąży się jeszcze głębiej w swoim uczuciu. Dostrzega coś mistycznego, coś duchowego, co was łączy w sposób niewytłumaczalny. I to sprawi, że będzie chciała być bardziej blisko ciebie, głębiej połączona. W niej zacznie zanikać opór, a wątpliwość wraz z czasem ustępować, gdy zobaczy, że między wami nie ma nic sztucznego ani wymuszonego. Lekkość, z jaką pojawiasz się w świecie, sprawia, że wszystko wokół zdaje się płynąć swobodnie. Zrozumie, że przy tobie wszystko wydaje się możliwe. Wszystko staje się prostsze, lżejsze i piękno tego coraz bardziej ją zachwyca. Dostrzeże, że przy tobie jest przestrzeń do wzrostu, rozwoju i nauki. Każde twoje słowo trafia głęboko do jej serca, a ona zacznie je przechowywać jak skarb. Będzie zastanawiać się nad ich znaczeniem, bo wie, że w twoim sposobie wypowiedzi jest coś wyjątkowego. Twoja szczerość i autentyczność czynią każde twoje słowo jeszcze silniejszym. Ta osoba zacznie tobie ufać w sposób prawdziwy, bez obaw, ponieważ zobaczy, że jesteś istotą światła, zdolną przemieniać każdą relację w coś głęboko pozytywnego.
Możesz tego nie dostrzegać, ale twoja energia zaczyna wpływać nie tylko na to, jak ta osoba postrzega ciebie, ale także na jej postrzeganie świata. Otwiera się na nowe perspektywy, nowe sposoby życia i bycia. Widzi, że przy tobie czas traci ciężar. Godziny mijają, ale są przepełnione czymś większym, poczuciem wieczności, które przekracza czysto fizyczne granice. Twój sposób bycia i dzielenia energii sprawia, że najprostsze chwile stają się niezwykłe. Ta osoba zaczyna widzieć twoją obecność jako niezbędną. Każde spotkanie z tobą staje się źródłem inspiracji. Chociaż to połączenie nadal jest subtelne, zaczyna nabierać realnych kształtów. Już zostawiasz trwały ślad w jej sercu, coś, co przetrwa na zawsze. Ta osoba już głęboko czuje, że jesteś kimś, z kim chce dzielić ważne chwile życia, z kim pragnie budować przyszłość. Prawda jest taka, że masz niezwykłą moc, droga duszo. Ludzie, a szczególnie ta osoba, czują naturalną więź z twoją obecnością. To twoja wyjątkowa energia i autentyczność w każdym geście i słowie. To nie pozostaje niezauważone. Osoba ta widzi, że jesteś w zgodzie z tym, co naprawdę ważne. Wybrałaś życie, w którym miłość jest kluczem do wszystkiego. Nie ma miejsca na rozpacz, pośpiech ani niepotrzebne troski. Ty, błogosławiona duszo, czynisz swoje życie odbiciem spokoju, jaki tylko prawdziwa miłość potrafi zapewnić. To właśnie to najbardziej ją fascynuje. Anioły dziś mówią, byś nie martwiła się czasem. Nie spiesz się, by rzeczy się wydarzyły. Miłość, droga duszo, nie mierzy się pośpiechem ani oczekiwaniami. Ta osoba, w chwilach refleksji, zaczyna dostrzegać nowe znaczenie własnego życia. Czuje, że pojawiłaś się, by pomóc jej ponownie odkryć to, co naprawdę się liczy. Każde twoje słowo jest jak małe objawienie. Bez względu na to, przez co przechodzi, kiedy jesteś przy niej, czuje, że odradza się nadzieja. Ty, droga duszo, jesteś kotwicą światła i zaufania, i to czyni cię jeszcze bardziej przyciągającą. Kiedy dziś anioły mówią, że jesteś prowadzona, to dlatego, że dzieje się coś większego. Drogi przed tobą są oświetlane twoją pozytywną energią. Nawet jeśli tego nie widzisz, drzwi, które się przed tobą otwierają, są rezultatem twojego własnego światła. I dlatego ta osoba, która cię obserwuje z takim szacunkiem i uwagą, czuje, że masz coś wyjątkowego do zaoferowania. Wie, że przebywanie z tobą może przynieść pozytywną przemianę i to coraz bardziej ją zachwyca. Zacznie dostrzegać, że wasze życie przybiera coraz bardziej konkretną formę. Droga duszo, to nie będzie wymuszone, będzie naturalne, będzie płynąć łatwo. Już sama twoja obecność wystarczy, by ta osoba poczuła, że życie może być inne, że miłość może być prosta, lecz intensywna, trwała i prawdziwa. Zacznie otwierać się bardziej przed tobą, dzieląc się częściej sobą, bo czujesz się inspiracją i wsparciem. Ta więź się pogłębia. Uczucia są pielęgnowane, a fundament relacji jest mocny. Czas spędzony razem będzie z pewnością cenny i transformujący. Każde słowo, każdy gest czułości to krok w stronę czegoś, co wydaje się być przeznaczone. Dziś anioły zapewniają, że wasza więź jest pilnie prowadzona. Kiedy ta osoba zaczyna w pełni doceniać twoją wartość, zaczyna też zastanawiać się, jak może być godna tej energii, którą wysyłasz. Będzie starać się być najlepszą wersją siebie przy tobie. To, droga duszo, jest naturalną konsekwencją bliskości kogoś tak światłego jak ty. Prawdziwa miłość inspiruje wzajemny rozwój. I to się wydarzy między wami. Wasze rozmowy staną się głębsze, bardziej autentyczne. Nie trzeba będzie ukrywać emocji ani stawiać barier. Ta osoba poczuje się coraz bezpieczniej, by otworzyć się przed tobą, ponieważ zobaczy, że akceptujesz ją wyjątkowo, bez oceniania, z pełnym zrozumieniem. Ta wzajemna akceptacja stworzy solidny grunt do czegoś naprawdę trwałego. Dziś anioły również mówią, że ważne jest, byś zachowała równowagę. Nie pozwól, by zewnętrzne wpływy zakłóciły to, co czujesz lub co się dzieje między wami. Miłość, droga duszo, nie zna pośpiechu. Jesteś kierowana, aby przeżyć to doświadczenie spokojnie i z ufnością. Zaufaj znakom, zaufaj procesowi. Wszystko wydarzy się w najlepszy możliwy sposób, we właściwym czasie. Napisz w komentarzach. Moja energia przyciąga prawdziwą miłość naturalnie i lekko. Nie przestawaj świecić światłem miłości i nadziei. To, co należy do ciebie, samo cię znajdzie. Amen.